Kto tam?
To ja, otwórz.
Hipopotam. <laughs>
To ja miałem powiedzieć, jak już.
No tak, no tak. Już wróciłeś?
Tak jak widać.
No, czekaj, już, już, już wracam. Już, już. A co, a gdzie twoja panna? Słyszysz? Co, nie będzie jej?
Tato, otwórz.
A, no, już, już.
Kim jesteś?
Nie pamiętasz mnie?
Czekaj, ty jesteś córką tych Zandersów, tak?
Tak.
No to co tu robisz? Zmykaj do środka. Na pewno tam wszyscy cię szukają.
Nie, bo oni są nudni.
Nudni? <laughs> To ja jestem ciekawy. No to co chcesz robić?
Nie wiem. Porozmawiać?
No okej. Lubisz książki?
Lubię.
A czytałaś może taką... Nie no, nie czytałaś raczej.
Ale co?
Romeo i Julię.
Czytałam.
Tak? No dobra, okej. I jak ci się podobało?
Bardzo. A tobie?
Kiedyś też mi się bardzo podobała.
Czemu?
Czemu kiedyś mi się podobała, czy czemu już mi się nie podoba?
Czemu już ci się nie podoba?
No bo to naiwna książka. W sensie takie rzeczy nie dzieją się naprawdę w prawdziwym życiu.
Aha, to jak się dzieje naprawdę?
No wiesz, kiedy mężczyzna i kobieta, w sensie ludzie, oni <clears throat> w sensie inaczej. Daj. Czy mogłabyś wystawić rączkę? Trzymaj. Lubisz, jak spadnie śnieg?
Kocham śnieg.
Też bym chciał, ale przecież się nie da.
Jak to się nie da? Ja go kocham. Kocham cię.
Co jest teraz pod Śnieżką?
Moja ręka.
No tak, zgadza się, ale zobacz.
Woda.
Bo śnieg się
Topi.
i po miłości możemy dołożyć więcej śniegu. Przecież go kochamy i nie chcemy, żeby odszedł. Chcemy, żeby został z nami jak najdłużej. No ale twoja ręka w końcu przemarznie i zacznie boleć. A śnieg i tak się stopi. I tak samo jest z ludźmi.
To co zrobisz z tymi kwiatami?
Jakimi? Nie wiem. Dawaj, dawaj, szybko uciekamy! <laughs> Zatkaj uszy!
Wow, to było ekstra!
To było super!
Jak? Lepiej?
No, totalnie. Jak masz na imię?
Wenus.
Łukasz.